Cześć Aleksander.
Cześć, tato.
Czy jesteś gotowy do kolejnej lekcji z SolidWorksem?
Oczywiście, że jestem.
W takim razie Aleksander, Tata i SolidWorks 008 i to nasza część, którą zajmiemy się dzisiaj.
Skomplikowana.
Troszkę bardziej skomplikowana niż do tej pory, ale myślę, że chyba uda nam się ją wykonać.
Też widzę, że mój ulubiony kolor.
Tak, stworzyłem część w Twoim ulubionym kolorze. Zanim zaczniemy pracę nad tą częścią, zastanówmy się, jak będziemy ją wykonywać. No pierwsza sprawa, trzeba by stworzyć prostokąt. Jak już będziemy mieć prostokąt, to w tej naszej części widać jeszcze, że trzeba tutaj dorobić taki jakiś łuk. Jak już będziemy mieć ten łuk, to wtedy dobrze byłoby dorobić tutaj jest jeden okrąg, potem jest taki drugi okrąg. Zgadza się?
Mhm.
A następnie jest jeszcze taka tutaj stopka na samym dole. To byłby taki plan na początek. A jak wyjdzie to w praktyce, to zobaczymy. Ok?
Okej.
Dobra, to zamykamy w takim razie i uruchamiamy nasz program SolidWorks. Czy pamiętasz, co mieliśmy pamiętać?
<laughs> Niech pomyślę. Ano, zapisać na początku.
Dokładnie, na samym początku musimy część zapisać, czyli bierzemy część i od początku plik, zapisz jako, przechodzimy do naszego katalogu 008 i jest to lekcja, z dużej lekcji oczywiście, lekcja myślnik 008. Tak, sprawdźmy, czy nam się pojawiły.
Sprawdźcie.
Są. No dobra. Płaszczyzna. Z jakiej płaszczyzny byśmy rysowali tutaj?
Prawej.
Nie.
Przedniej w takim razie.
Też nie.
No to z górnej.
No to z górnej. Zostaje tylko jeden wybór z górnej. Aleksandru, z górnej. Tutaj akurat w tym rysunku najlepiej byłoby rysować to z górnej, ponieważ jak narysujemy nasz prostokąt i potem go będziemy wyciągać, no to wyciągniemy go do góry. Czyli ta część tak naprawdę idealnie nadaje się do płaszczyzny górnej. Czyli bierzemy płaszczyznę górną oraz szkic. No i teraz tak. Dokładnie, co to jest?
Prostokąt.
Prostokąt. Bierzemy prostokąt z narożnika. Klikamy sobie ten prostokąt. Tak. No i dobra, wymiarujemy. Inteligentny wymiar. I teraz tak, jakie wymiary mamy?
Tutaj 68.
Tutaj mamy 68, dobra.
Tak? A w pionie?
65.
A w pionie mamy 65. Powstała nam figura. Tutaj jest taki prostokąt, zbliżony bardzo do kwadratu, bo mamy popatrz 68, 65, ale to jest prostokąt. No i teraz trzeba byłoby ten łuk dorysować. Jak to zrobimy?
Krągiem.
Tak, jest tutaj okrąg. Bierzemy okrąg. Tak, i teraz zwróć uwagę, że przy naszym ołówku pojawia się teraz okrąg, czyli będziemy rysować okrąg.
Mhm.
I teraz gdzie ten okrąg narysować?
Na punkcie środkowym
Gdzieś dokładnie tutaj na tym punkcie środkowym trzeba byłoby, właśnie jest punkt środkowy. I teraz jeżeli sobie przesuwamy ten ołówek po boku tutaj naszego prostokąta, to pokazuje nam się żółte pole, nam się pokazuje i w tym żółtym polu widać taką literkę T jakby. A jak już najedziemy na nasz punkt środkowy, czyli środek odcinka, to jest linia z punktem.
jest linia.
No to klikamy na niej raz. I teraz jak zaczynamy rozciągać myszką, to ten nasz okrąg się powiększa, pomniejsza, ale nam chodzi o to, żeby on dokładnie nam wskoczył tutaj właśnie w wierzchołku. Czyli trzeba tak rozwinąć, żeby do wierzchołka wskoczyło. O, i pokazuje nam się teraz, o, tak jak teraz. I teraz, no i teraz, czyli będzie styczna. Czyli to jest pojęcie styczne. Ok, no i klikamy sobie gdzieś tam. Dobra. Escape, wychodzimy. I co teraz robimy z tym?
Niemy.
Tniemy. Przytnij elementy. Przycinamy elementy. A, i super. No i co dalej?
Inteligentny wymiar.
Dokładnie, trzeba inteligentny wymiar, ponieważ jest na niebiesko zaznaczony, czyli bierzemy tutaj. O, i zobacz, program nam już od razu mówi 32,50. Enter. Czarny.
I dobrze.
U Ciebie też czarny. No to świetnie w takim razie. Skoro mamy wszystko zwymiarowane jest na czarno, to teraz co?
Dodajemy następną część.
Nie. No trzeba ją teraz wyciągnąć.
A.
Czyli operację. Dokładnie. I wyciągnięcie, dodanie bazy. I tu wyciągamy na ile? 15. Tam mamy 15. 15. Klik. Dokładnie. I mamy wyciągnięte na 15. Zgadza się?
Mhm. Tylko że to jeszcze nie jest cały kształt.
Dobra. To jeszcze nie jest to dokładnie. Teraz na tej płaszczyźnie, która nam powstała, tutaj, o na tej płaszczyźnie, tak, na tej płaszczyźnie, trzeba byłoby narysować właśnie te dalej okręgi. Zanim to zrobimy, zobacz, że jak klikniemy na płaszczyznę, kliknij na płaszczyznę, tak, to te wymiary nam tutaj się pojawiają, prawda? Troszeczkę one są takie uciążliwe, troszkę przeszkadzają.
Mhm.
Instant 3D, tutaj jest takie, wyłączmy to. O, i teraz już się one nie pojawiają, nie będą przeszkadzać. To pierwsza rzecz. Teraz, jak już jesteśmy tutaj, na tej płaszczyźnie chcemy narysować nasz, tak, chcemy narysować na tej płaszczyźnie kolejne te okręgi, no to dobrze byłoby użyć tego normalny do.
Aha.
O. Kliknij na tym, tak? Kliknij na płaszczyźnie. I teraz normalny do. Teraz normalny do, ten na przykład. Tak. A, widzisz, czyli powiększa się tutaj. No i świetnie, jesteśmy na tej płaszczyźnie. No to na tej płaszczyźnie zaczynamy rysować szkic. A więc szkic i szkic. Tak jak zawsze rysowaliśmy szkic. No i w szkicu.
Nigdy tego nie brałem, nigdy tego nie używałem.
A, bo zawsze braliśmy najpierw z płaszczyzny, bo braliśmy najpierw płaszczyznę i potem z płaszczyzny wchodziliśmy w szkic. No ale można też w ten sposób wejść do szkica.
Aha.
I teraz okrąg. No i chcielibyśmy gdzieś go tutaj umieścić. O, i popatrz, jak jestem tutaj, już się zaczyna pojawiać taka przerywana linia. Chodzi o wzbudzenie w programie, żeby on nam pokazał dokładnie tak jakby rzeczy, które są dodatkowe. O, jest oś układu współrzędnych i teraz popatrz, idę po tym, idź do góry, jak już go złapiesz, tak? No, idziesz na górę. No, dokładnie tutaj i w dół. W dół, w dół, w dół, pojawia ci się?
Nie.
No, jeszcze raz zobacz. Dobra, wejdźmy escape. Spróbujmy jeszcze raz. Okrąg. Tak. No i teraz. A, bo musisz podać płaszczyznę. No to kliknij na tej płaszczyźnie. Musisz na nie kliknąć, na płaszczyźnie.
Ale którą?
Kliknij na tej płaszczyźnie, na tej tutaj, o właśnie na tym. O, i pojawiło ci się. No i teraz tutaj, tak? Idziemy do góry, do góry, do góry. Widzisz? No dawaj.
A.
A escape. Jeszcze raz, tak. Tu i do góry, do góry, do góry. O, widzisz, pojawia się. Tak, a teraz chodzi o to, żeby w środku się znalazł, prawda? Czyli tak, zobacz, idziemy pionowo, ale jeszcze tutaj. Dobra, to wybudźmy go o tak. O tu jest. Opa. Ja mam już u siebie. A ty też. Widzisz, to jest środek. Właśnie pokazuję na program, że teraz jesteśmy w środku, dokładnie tutaj. No to dobra, klik. I robimy pierwszy okrąg. I znowu klik. I robimy drugi okrąg, bo są dwa.
Ja najpierw robię ten większy, a teraz robię ten mniejszy.
No i dobra, okej. To co? Wymiarowanie.
Inteligentny wymiar.
Tak, i ten większy będzie miał ile?
40.
Ten większy ma 40. Dobra. Ok.
Prawie dostałem dokładnie.
A mniejszy?
Mniejszy ma 20.
A mniejszy ma na 20. Dobra.
Też prawie.
Ok.
Wow.
Czarne?
Czarny.
No to skoro czarne, to wchodzimy w co?
Operacja.
Operację. I teraz znowu te trzeba co zrobić?
Wyciągnięcie.
Dokładnie. I to wyciągamy na 25. To mamy nasze 25. Wyciągamy na 25.
Zatwierdzamy.
Wow.
Pasuje?
Oj, to jeszcze jak.
Dobra. Teraz dokładnie, czy teraz odwrócimy go ją do góry nogami, tak?
Tutaj ta część?
I pozostanie do rysowania tej stopki, tak? Teraz tak, ta stopka, czyli co? Na tej płaszczyźnie tutaj, dokładnie, na tej płaszczyźnie tutaj, czyli znowu płaszczyzna i klikniemy sobie normalny do, tak? I teraz co? Jeżeli byśmy chcieli stworzyć szkic, możemy znowu na płaszczyźnie, dokładnie, możemy wejść w szkic i wziąć szkic, ale pokażę Ci coś innego. Skoro już jesteśmy na płaszczyźnie tutaj, ja ją odkliknę, kliknę raz jeszcze, podświetliło mi się na niebiesko, to program od razu mi podpowiada, widzisz, jest tutaj opcja szkic. Jest szkic?
Tak.
Jest, czyli nie musimy akurat tutaj, wiesz, podążać programem w tamtą stronę, jest bliższa metoda. Popatrz, na przykład mam tak sobie ustawioną figurę, klikam na nią i już od razu program pokazuje mi, że jest szkic, nie? No i kliknij szkic. A widzisz, ciężko będzie, nie? Ciężko będzie teraz coś rysować, jesteśmy w szkicu, ciężko będzie coś rysować, bo to trzeba byłoby znowu to odwracać, prawda? Czyli tak, nie? Tak jak tutaj pokazujesz. Ale zróbmy tak, escape. Tutaj X-em czerwonym zamknijmy ten szkic, nie będziemy go dorysowywać, tak? Tutaj nie pokazuj ponownie, nie pokazuj ponownie, bo to zamykamy szkic, czyli odrzuć zmiany i wyjdź. Dobra, to popatrz tak, opcje. Klikamy na opcję, nie, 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 opcję.
Oj.
Opcję.
Tu.
Tak. Dokładnie, opcję. I teraz mamy szkic. Tak? I pierwszą opcję, automatycznie obróć widok normalnie do płaszczyzny szkicu. Klik, zaznaczymy sobie to. OK. I to jest kolejna modyfikacja, którą bardzo warto sobie zrobić, bo popatrz, jak ona działa. Załóżmy, że jestem sobie tak, oglądam tą samą część i teraz nagle wiem, że dobra, że chcę narysować na tej płaszczyźnie tutaj, o na tej płaszczyźnie chcę narysować tą stopkę, prawda? No to tak, klikam, wybieram tą płaszczyznę i co?
Mhm.
I szkic. Pyk!
A.
Super, nie?
No.
Dokładnie, od razu pokazuje mi, przybliża tą płaszczyznę do mnie, czyli bardzo użyteczna opcja. To co? Prostokąt. Prostokąt i teraz tak, zaczepiamy prostokąt, świetnie, zaczepiamy prostokąt właśnie w punkcie, tak?
Odtąd?
I wyrysujemy go gdzieś tutaj, tak, tak, żeby, no gdzieś tak, dokładnie, tylko chodzi o to, że muszą się pojawić te linie, ta literka T taka właśnie na żółtym tle.
Do połowy. A nie, nie do połowy. Tutaj. No.
Dobra, mamy. Nie jest czarna, prawda?
No na pewno nie jest.
Escape, no nie jest czarna. Jest, jeden wymiar jest na niebiesko, no to teraz tak, ten wymiar wynosił ile tutaj?
15.
15, to zróbmy ten, a ja mam tutaj.
Ale... A.
15. Tak? Czarny?
Czarny.
Dokładnie, drugiego wymiaru podawać nie trzeba, ponieważ ten drugi jest dokładnie skopiowany.
Operacje.
Operacje. Operacje.
15.
Wyciągnięcie, dodanie bazy. Dokładnie. I to jest na ile? I to jest na 15.
15.
Też jest na 15.
Już tak powiedziałem. No.
15. I powstała oto taka właśnie bryła. Taką jak chcieliśmy. Nasza bryła. I a, jeszcze się nie nadpisała.
Więc tutaj?
Dokładnie, zróbmy sobie tak. Dyskietkę i zobaczmy teraz. Jest, nie? To co? Kolorujemy ją teraz tylko na sam koniec. Tak, żeby było szybko. Wybieramy tak, a ja sobie tutaj wezmę standardowy i ją dam na żółty, taki fajny. A, bo właśnie, wybrałeś, nie, nie, musisz teraz tak, Ctrl Z, Ctrl Z, jeszcze raz. Najlepiej nie, czerwonym, czerwonym, czerwonym X-em. Wyjdź nie tym, a może być też ten. Dobra, jeszcze raz. Tak. I teraz, bo widocznie miałeś którąś płaszczyznę wybraną. Jeżeli wybierzesz jedną płaszczyznę i wtedy będziesz kolorować, to wybierze ci tylko daną tą płaszczyznę.
Pewnie miałem.
A ty chciałeś dokładnie, żeby była cała część. Moja będzie taka. A twoja? Tak jak zwykle.
Oryginalna.
Oryginalna. Ok, zapisujemy. Pojawiły się?
Jeszcze nie, chyba nie dokładnie dotknąłem.
Dobra, zobaczmy teraz. Jest.
Jest.
Super, w takim razie na dzisiaj były troszkę rzeczy nowych. Troszkę stworzyliśmy tutaj nowych rzeczy. Oprócz tego, tak jak widzisz, można na różnych płaszczyznach tworzyć. Bardzo przydatne jest właśnie popatrzenie, z której płaszczyzny trzeba skorzystać na początku. Tak jak my tutaj wybraliśmy w tym momencie płaszczyznę górną i z górnej płaszczyzny wynarysowaliśmy figurę.
Wygląda trochę jak ten pierwszy element, który <clears throat> oglądaliśmy w tej serii.
Tak? No możliwe. Zobaczymy w takim razie.
Tylko że tutaj jest ta...
Przy następnej lekcji, jak będziemy uruchamiać program, to przypomnij mi o tym i zobaczymy sobie, czy to rzeczywiście jest podobne, czy nie jest podobne. Będziemy mogli sobie przejrzeć tam nasze wszystkie dokumenty, które otwieraliśmy. Na dzień dzisiejszy to tyle.
Więc nie.
Było fajnie?
I to jeszcze jak.
Świetnie. W takim razie zamykamy nasze środowiska pracy. Tak, zamykamy tutaj nasze. Tak. Dziękuję, Aleksander.
Dziękuję, tato.